Z Ewangelii według świętego Jana. Tak bowiem Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Albowiem Bóg nie posłał swego Syna na świat po to, aby świat potępił, ale po to, by świat został przez Niego zbawiony. Kto wierzy w Niego, nie podlega potępieniu, a kto nie wierzy, już został potępiony, bo nie uwierzył w imię jednorodzonego Syna Bożego. Ten fragment Ewangelii świętego Jana, który jest przypisany do tego szczególnego dnia, do niedzieli Trójcy Świętej, pokazuje nam tą głęboką relację, którą Bóg pragnie mieć do człowieka. Ten termin użyty w Ewangelii, w Ewangelii świętego Jana, który mówi o tym, o tym, co to jest ten świat. Światem jest, światem są ci ludzie, którzy nie poznali jeszcze miłości Boga. Ci, którzy nie doświadczyli Jego odkupieńczej męki, śmierci i zmartwychwstania. Może, może kiedy myślimy o tej niedzieli Trójcy Świętej, to zastanawiamy się, czy nie dałoby się tego jakoś <laughs> prościej ułożyć. Pewnie by się dało, gdyby Bóg, gdyby wiara była tylko czysto ludzką sprawą. Pewnie byśmy to tak jakoś wygodniej pod siebie ułożyli. Ale ta relacja w Bogu, ta relacja Trójcy Świętej jest relacją bliskości. Jest relacją również, która pokazuje nam, że Pan Bóg pragnie tej bliskości do nas i pragnie, byśmy w swoim życiu chcieli zbliżać się do serca Boga. Do tego serca, które karmi nas swoją miłością. Pewnie przez nasze życie doświadczamy nieraz tej wiedzy o Panu Bogu, tego wszystkiego, co możemy się o Nim dowiedzieć, zrozumieć, ale zawsze jeszcze zostaje pewien taki mały element, mała przestrzeń, której nie jesteśmy w stanie zrozumieć i którą trzeba przyjąć wiarą. W wierze każdy, kto prowadzi to życie duchowe, wie, że bardzo trudną rzeczą jest pokora i posłuszeństwo. Posłuszeństwo temu, co mówi Pan Bóg, posłuszeństwo Jego przykazaniom, posłuszeństwo Jego woli. Nie jest tak, że to człowiekowi przychodzi bardzo prosto, bardzo łatwo, bardzo łatwo.
Ale kiedy człowiek zrozumie w swoim życiu, że jak ważna jest z pokorą zaakceptowanie swojej pychy, dostrzeżenie w sobie tego, co jest, co jest pyszne, co jest niewłaściwe, co jest jeszcze moje, nieoddane Panu Bogu. I kiedy zacznie z tą swoją pychą walczyć, kiedy zacznie tą pychę przemieniać, automatycznie to wszystko, co było wcześniej związane z pychą, staje się ogromnym spoiwem między człowiekiem a Panem Bogiem. Jak patrzymy na dzisiejszą Ewangelię, Trójca ma jeden zamysł wobec człowieka. Bóg chce po prostu człowieka zbawić. Chce, żeby człowiek poznał Boga, doświadczył miłości, ale przede wszystkim chce go zbawić. Droga Jezusa to jest droga synostwa, to jest droga wielkiego posłuszeństwa, kiedy nie waha się iść za wolą swojego Ojca, kiedy wie dokładnie, że czeka go cierpienie, trud, ale z pokorą wszystko to przyjmuje. Pewnie są to ciężkie doświadczenia w naszym życiu, kiedy ktoś z naszych bliskich nie chce być posłuszny, kiedy ktoś ma inny plan na swoje życie, kiedy dostrzega, że chce pójść swoją drogą i te relacje, które budował ze swoją rodziną, ze swoimi bliskimi, rodzicami przez dwadzieścia trzydzieści lat, okazują się dla niego mniej ważne od tego, co go zachwyciło tylko przez krótki moment. Chce iść za tym, co go pociąga, dlatego że nie zrozumiał dobrze miłości, której doświadczał przez całe swoje życie. My również o Panu Bogu słyszeliśmy wiele i słyszymy, czy to w swoich domach, czy na katechezie, czy w różnych innych momentach naszego życia. Ale zawsze zostaje ten mały, mała przestrzeń naszego życia, pokora. Czy chcemy całe swoje życie, czy chcemy to życie jednoczyć, czy chcemy to posłuszeństwo wobec Pana Boga uczynić naszą postawą, postawą naszego życia. Postawą, która może nie do końca we wszystkich momentach będzie dla nas czymś zrozumiałym i czymś przyjemnym, bo przecież nie zawsze pełnienie woli Pana Boga będzie czymś przyjemnym, nie będzie czymś łatwym. Być może będzie czymś ciężkim, szczególnie dla naszego ciała. Ale człowiek wierzący musi doświadczyć w swoim życiu tego, że, że nie wierzy ciałem. Nie wierzy ciałem, ale wierzy duszą. Wierzy swoim duchem, którego ma w sobie.
Człowiek, który zaufał Panu Bogu, ten nie ulega potępieniu. Kto wierzy. Dzisiaj święty Jan mówi, że to potępienie nie jest celem Pana Boga. To człowiek, to człowiek sam wybiera, czy będzie bliżej Pana Boga, czy będzie szedł w stronę potępienia. Czy, nie, czy będzie chciał wierzyć w Jezusa, czy będzie od Niego stronił. Dlatego też niech ta relacja Trójcy Świętej w tym szczególnym czasie, tą niedzielę, która jest uroczystością Trójcy Świętej, będzie dla nas też takim czasem zbliżania się do serca Pana Boga, ale również zrozumienia tego, że nie trzeba wymyślać żadnej miłości. Nie trzeba wymyślać ludzkiej miłości, która zawsze będzie niedoskonała, która będzie słaba, ale trzeba naśladować tą miłość, którą pokazał nam Bóg. Miłość od Ojca, Syna i Ducha Świętego.